Obrzęk towarzyszy tak naprawdę każdemu rodzajowi nowotworów i wystąpić może przy każdym rodzaju nowotworów. Najczęściej obrzęki spotykamy u pań po mastektomiach, po usunięciu piersi, po usunięciu węzłów chłonnych związanych z leczeniem raka piersi. Ale nie wykluczamy ich również przy nowotworach jamy brzusznej, przy nowotworach miednicy. Jest to troszeczkę inny rodzaj obrzęku, bo sytuuje się w innym miejscu, ale niestety obrzękiem zagrożony jest każdy pacjent onkologiczny. Co nie zmienia faktu, że nie należy się go bać, tylko z nim walczyć. Wyróżniamy obrzęki żylne i wyróżniamy obrzęki limfatyczne. Co to jest obrzęk? Obrzęk to zwiększenie objętości danej tkanki, ręki, nogi, brzucha, tkanki na brzuchu, które jest, która jest wypełniona na razie płynem śród, śródtkankowym, bo jeszcze nie mówimy o limfie, e, i zwiększa swoją objętość. Obrzęk, kiedy już wystąpi, dość mocno utrudnia pacjentom funkcjonowanie, ponieważ obrzęki często bolą, zmniejszają mobilność, zmniejszają siłę mięśniową. Dlatego z każdym rodzajem obrzęku, bez znaczenia, czy mówimy o obrzęku żylnym, czy mówimy o obrzęku limfatycznym, warto pracować, ale pracować prawidłowo i pracować mądrze. Obrzęki limfatyczne w leczeniu onkologicznym najczęściej powstają jako konsekwencja usunięcia węzłów chłonnych bądź ich zablokowania. Operacje piersi, operacje w miednicy często muszą odbyć się razem z usunięciem węzłów chłonnych. Odjęcie węzła chłonnego, nawet węzła chłonnego wartowniczego, utrudnia pracę całego układu chłonnego. Funkcję odpowiedzialną za odbieranie już limfy z danego obszaru przejmują inne węzły chłonne i zaadaptowanie się im do nowej sytuacji, do zwiększonej pracy czasami wymaga troszeczkę więcej czasu, stąd powstają obrzęki.
Każdą pacjentkę, każdego pacjenta onkologicznego fizjoterapeuta powinien w szpitalu już na pierwszym etapie leczenia chirurgicznego nauczyć prawidłowego wykonywania masażu limfatycznego. Takiego masażu, który każdy pacjent byłby w stanie użyć w warunkach domowych, które pacjentki onkologiczne, pacjentki po mastektomiach powinny wykonywać każdego dnia, codziennie, nawet jeśli ten obrzęk jeszcze nie wystąpił. Jeżeli zauważymy u siebie pierwsze objawy obrzęku, pierwsze zwiększenia obwodów kończyn, warto jest udać się do specjalisty, udać się do fizjoterapeuty po to, żeby już wprowadzić czy drenaż limfatyczny, czy masaż limfatyczny, bo być może starczy rozblokować sploty limfatyczne i obrzęk schodzi samoczynnie. Być może wystarczy wspomóc splot limfatyczny kinezotapingiem i z obrzękiem bardzo szybko i sprawnie możemy sobie poradzić. Absolutnie obrzęk czy limfatyczny, czy żylny nie wyklucza ćwiczeń. Wręcz przeciwnie, ćwiczenia, ruch, pompa mięśniowa jest niezbędna do tego, abyśmy skutecznie i trwale mogli radzić sobie z obrzękiem, który wystąpił i radzić sobie, by ten obrzęk nie nawracał. Ruch jest nieodłączną i niezbędnym elementem terapii przeciwobrzękowej. Rola fizjoterapeuty, czyli znowu nasze ręce, są niezbędne, by skutecznie radzić sobie z obrzękiem. To fizjoterapeuta decyduje, czy wykonujemy drenaż, czy wykonujemy masaż limfatyczny, która z metod będzie miała wyższą wartość i która będzie skuteczniejsza. To fizjoterapeuta dobiera prawidłowe ćwiczenia, prawidłowe ruchy, jakie pacjent ma wykonywać w domu, by prawidłowo działała pompa mięśniowa. To fizjoterapeuta uczy pacjenta, jak prawidłowo wykonywać masaż limfatyczny w domu. I wreszcie to fizjoterapeuta w ostatniej fazie, kiedy obrzęk jest tak duży, że tymi pierwszymi metodami nie możemy sobie poradzić, uczy pacjenta i przeprowadza pierwsze bandażowania.